Cześć! Mamy pierwszą rocznicę, a dokładnie mamy tą rocznicę 17 maja. Cześć, tu Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza. Zrobimy mały konkurs dla wszystkich osób subskrybujących oraz pozostawiających, to jest ważne, komentarz pod tym filmem.
O, Rosa organizuje konkurs z okazji rocznicy swojego kanału na YouTube. Oto z przyjemnością wezmę w nim udział. Co trzeba zrobić? A, trzeba zostawić komentarz. No to oczywiście już to robię.
Losowanie szczęśliwej osoby odbędzie się 17 maja, czyli w dokładną rocznicę startu tego kanału. Pozostawcie po prostu tylko komentarz, a 17 maja wylosujemy tego szczęśliwca, do którego ta konsola trafi.
No i fajnie.
W środku, jak widzicie, wszystko jest nowe, świeżutkie, nieporysowane, no bo jakże inaczej. Wybrać z tych wszystkich komentarzy tą jedną osobę, która otrzyma tą konsolę.
O, to już dzisiaj wyniki konkursu u Rosy. No to co, to fajnie, że sobie coś do picia zrobiłem.
Przejdę na początku na stronę z filmem, zaznaczę cały adres, kopiuj, umieścimy to wklej, zaznaczę z tego, co widziałem na innych filmach, ten filtr, kliknąć Get YouTube Comment.
To akurat fajnie sobie pooglądam. No to co, komentarze do kupy. <laughs> No i maszyna losująca za chwileczkę będzie losować. No to chwileczkę czekamy, czekamy.
Mamy w sumie 28 komentarzy, czy 28 osób, które napisało pod filmem komentarz. No i cóż, sam jestem ciekaw, kto wygra tą Atarynkę. Życzę wszystkim szczęścia. Trzymajcie kciuki, startujemy. A zwycięzcą jest Retro Szpunta Fan. Gratulacje, Szpunta. Nie wiem, co dasz, co zrobisz z tą Atarynką, jak w sumie to jest <laughs> inna konsola, inny komputer, ale z tego, co na twoim komentarzu można wyczytać, gratulacje pięknego jubileuszu.
Szok i niedowierzanie.
Moja pierwsza konsola to podróbka Atari 2600, którą dostałem od kuzyna w 91 roku. Mój pierwszy komputer to Commodore 64, który również otrzymałem od kuzyna w 93. Pozdrawiam. My Cię również pozdrawiamy, gratulujemy zwycięstwa. Nie spodziewałem się takiego rozwiązania, ale Szpunta, może tym razem pokochasz bardziej Atari i będziesz jeszcze bardziej rozumiał Atari Retrofana, czyli Eliopa, dlaczego kocha ten swój komputer.
A w dzisiejszym odcinku specjalnym gościem będzie Tomcio.
Czyli ja.
A jest to odcinek dla mnie osobiście bardzo wyjątkowy, bowiem w 1991 roku, czyli równo 30 lat temu, dostałem od mojego kuzyna podróbkę Atari 2600 i był to mój pierwszy kontakt z grami telewizyjnymi. Jeśli mnie pamięć nie myli, to jedną z pierwszych gier, które w tamtym czasie na owej konsoli uruchomiłem, to była kultowa gra River Raid, której oczywiście nikomu nie trzeba przedstawiać. No i konsolę. Skąd konsola się wzięła u mnie w domu? Ano temu, ponieważ wziąłem udział w konkursie, który organizował K-R-G Kącik Retro Gracza z okazji pierwszej rocznicy istnienia swojego kanału na YouTube. Oczywiście w tym miejscu bardzo Ci serdecznie gratuluję pierwszej rocznicy. Oczywiście życzę Ci kolejnych, życzę Ci miliona subskrypcji, miliona wyświetleń, miliona łapek pod każdym filmikiem w górę i miliona oczywiście komentarzy. Robisz świetną robotę, kręcisz bardzo fajne i ciekawe filmiki, rób tak dalej. A już się nie mogę doczekać drugiej rocznicy i każdej następnej. No a owy odcinek jest dla mnie osobiście specjalny z kilku powodów, no bo tak jak wspomniałem, 30 lat temu dostałem ową konsolę od mojego kuzyna Łukasza, tą podróbkę. No i wyobraźcie sobie, mija 30 lat, równe 30 lat później. No i podłączamy konsolę, no i w tym momencie Tomcio, który można powiedzieć jest w takim wieku jak ja byłem te kilkadziesiąt lat temu, będzie mógł podłączyć ową konsolę i powiedzmy przeżywać te same emocje, które ja przeżywałem w jego wieku, i to jest takie bardzo miłe i taka, można powiedzieć, sentymentalna dla mnie podróż do przeszłości. No będzie mógł Tomcio po prostu doznawać tego wszystkiego, co było mi dane, będąc oczywiście dzieckiem. Drugi aspekt tego szczególnego odcinka sprowadza się do tego, iż tak naprawdę nigdy w życiu nie wygrałem w żadnym konkursie nic wielkiego. Ostatnim czasem wygrałem, jeśli już tak można powiedzieć uczciwie, jedną grę, chyba na którąś z konsol, teraz już nie pamiętam. No ale to właściwie, jeśli sobie pamiętam, to jest wszystko z nagród, czy też z konkursów, w jakich kiedykolwiek brałem udział. A tu proszę bardzo, taka piękna i zacna konsola, duża, co by nie mówić, nagroda, także z tego się naprawdę bardzo cieszę. No i kolejny aspekt to jest taki chyba chichot losu, że ja, komodorowiec z krwi i kości, wygrałem sprzęt spod znaku Atari. Być może gdzieś to było zapisane w niebiosach, bym po prostu może spojrzał tym bardziej łaskawszym okiem w stronę Atari. Ale powiem Wam uczciwie, ja do tej konsoli, czy też do tej podróbki Atari 2600 mam bardzo wielki sentyment, bo tak jak mówię, rozpoczynała się ta moja przygoda z grami telewizyjnymi właśnie od tego sprzętu. No i darzę oczywiście sentymentem bardzo ten sprzęcik, no a biorąc pod uwagę, że jest tu teraz w nieco już zmodyfikowanej wersji, no to z przyjemnością oczywiście sobie z Tomciem i oczywiście z Michałkiem, jak będzie miał ochotę, podłączymy do telewizora, no i sobie oczywiście pogramy. Także K-R-G, chciałem Ci podziękować za to, że przeprowadziłeś konkurs. Dziękuję, że mogłem wziąć w nim udział.
No i generalnie dziękuję za to, że jesteś, dziękuję za <laughs> ową konsolę i naprawdę od serca jest mi bardzo miło, że pierwszy sprzęcik spod marki Atari trafił właśnie do mojej kolekcji. No a kończąc dzisiejszy odcinek, chcielibyśmy wspólnie zaprosić Was na kanał Tomcia, który od pewnego czasu nagrywa swoje filmiki. No i jeśli możemy tak troszeczkę nadmienić, no to nagrywa gameplaye ze swoich ulubionych gier jak Settlers 3, Heroesy 3.
Z psami na przykład.
Tak, dodatkowo pokazuje, prezentuje, smakuje słodycze z firmy Scrami. Oczywiście możecie sobie pooglądać, jak one wyglądają, jak Tomciowi smakują, tak? I czy coś jeszcze tam ciekawego mogą widzowie zobaczyć na Twoim kanale? No pewnie różne takie inne ciekawe rzeczy, które...
I nowe odcinki.
Tak, nowe odcinki, nowe materiały, które z Twojej perspektywy Cię ciekawią. No i Ty te materiały oczywiście nagrywasz, no i prezentujesz. Także myślę, że dla każdego coś fajnego się na kanale Tomcia znajdzie, tak?
Jeszcze zasubskrybować mój kanał.
Aha, i Tomcio właśnie by...
Najlepiej
Tak, Tomcio by poprosił jeszcze Was o jedną rzecz. Słuchamy Cię, Tomciu.
o subskrypcję i łapkę, komentarze dobre. I będę więcej odcinków robił. No, jeszcze dojdą kilka odcinków jeszcze.
Tak, i Tomcio już ma w planach kolejne odcinki nagrać, być może dzisiaj, być może jutro coś nagramy, prawda? Także zapraszamy Was gorąco do zajrzenia na kanał Tomcia. Tomcio się na pewno ucieszy z każdego dodatkowego wyświetlenia pod każdym filmem. No a jeśli oczywiście zostawicie jakieś słupki, no to już w ogóle, prawda, Tomcio? <laughs> Uśmiech na twarzy murowany. Także kochani, dziękujemy za obejrzenie tego szczególnego dla mnie, czy też podejrzewam, że dla Tomcia też również szczególnego odcinka. No a my uciekamy, uruchamiamy konsolę Atari Flashback 8. No i cieszymy się oczywiście zabawą z nią. Także K-R-G, kręć dalej, nagrywaj, rób to, co lubisz, rób tak dalej, jak robisz. Wychodzi ci to rewelacyjne. No i oczywiście nie zapominajmy o twoim redaktorskim radiowym głosie, który również robi bardzo wielką robotę. Także wszystkiego dobrego na następne lata działania. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Pa, pa!